Czy wiedziałeś, że zwykłe jajko, ten produkt, który wielu uważa za symbol zdrowia, może po cichu pogarszać stan twojego serca, wątroby, a nawet nerek? Wiele osób po sześćdziesiątym roku życia je jajka codziennie i nie zdaje sobie sprawy, że objawy takie jak zmęczenie, problemy z trawieniem, wzdęcia czy zawroty głowy mogą być z nimi związane. To, co wydaje się nieszkodliwe, może być iskrą zapalną chorób, z którymi walczysz od lat, nie znając prawdziwej przyczyny. Jestem doktorem Józefem Nowakiem i w tym filmie opartym na najnowszych badaniach z zakresu medycyny żywieniowej ujawnię siedem problemów zdrowotnych, w których jajko powinno być ograniczone lub całkowicie wyeliminowane z diety. Jeśli również troszczysz się o swoje zdrowie, polub ten film, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Zauważyłeś, jak jeden produkt może wydawać się wiernym przyjacielem, a w rzeczywistości utrudniać ci drogę do długiego i zdrowego życia. Jajko jest tego idealnym przykładem. Z zewnątrz wygląda prosto i czysto, ale wewnątrz kryje potężną kombinację białek, tłuszczów i związków, które mogą zarówno wzmacniać, jak i szkodzić organizmowi. Wszystko zależy od stanu zdrowia osoby, która je spożywa. I właśnie tu kryje się niebezpieczeństwo. Pierwsze poważne ostrzeżenie dotyczy serca. Choć jajko zawiera zdrowe tłuszcze i ważne składniki odżywcze, żółtko jest jednym z najbogatszych naturalnych źródeł cholesterolu pokarmowego. Zgodnie z badaniem Fullera i współpracowników, przeprowadzonym na Uniwersytecie w Sydney w roku dwa tysiące dwudziestym, umiarkowane spożycie do siedmiu jaj tygodniowo nie przynosi szkody osobom zdrowym. Jednak u osób z rodzinną hipercholesterolemią lub historią chorób serca efekt jest zupełnie inny. Nadmiar cholesterolu krążącego we krwi odkłada się na ścianach tętnic, tworząc małe blaszki, które z czasem mogą blokować przepływ krwi i prowadzić do poważnych zagrożeń, takich jak zawał czy udar. Wyobraź sobie swoje tętnice jak małe rurki z wodą. Jeśli tłuszcz zaczyna się w nich gromadzić, przepływ maleje, ciśnienie rośnie, a serce musi pracować dwa razy ciężej. Teraz dodaj do tego zwyczaj smażenia jajek na maśle lub rafinowanym oleju. Powstaje koktajl tłuszczów nasyconych, który przeciąża układ sercowo-naczyniowy. Dlatego osoby z wysokim poziomem cholesterolu lub historią chorób serca powinny unikać codziennego spożywania jajek. Wielu uważa, że jedno jajko z rana nie zaszkodzi, ale kiedy serce już walczy o utrzymanie rytmu, może to być kropla, która przeleje czarę goryczy i wywoła kryzys. Jeśli masz problemy ze zmęczeniem, bólem w klatce piersiowej lub nadciśnieniem, być może czas przyjrzeć się temu, co masz na talerzu. A jeśli ten temat ma dla ciebie sens, napisz w komentarzu słowo serce. To twój sposób, by pokazać, że dbasz o swoje zdrowie. Kiedy mówimy o przeciążeniu wewnętrznym, kolejnym organem wołającym o pomoc jest wątroba. To główny filtr organizmu odpowiedzialny za przetwarzanie tłuszczów i białek, które do niego trafiają.
W normalnych warunkach radzi sobie z tym doskonale, ale gdy pojawia się stłuszczenie wątroby, przewlekłe zapalenie lub marskość, metabolizm zwalnia i każdy nadmiar może powodować uszkodzenia. Badanie przeprowadzone przez Chena i jego zespół w Chinach w roku dwa tysiące dziewiętnastym, opublikowane w Journal of Nutrition, wykazało, że osoby spożywające duże ilości jajek, zwłaszcza w połączeniu z produktami bogatymi w cholesterol, miały większe nagromadzenie tłuszczu w wątrobie. Nawet gotowane jajka pobudzają wątrobę do produkcji żółci, substancji, która wspomaga trawienie, ale u osłabionych narządów może powodować nudności, refluks i uczucie ciężkości w brzuchu. Pomyśl o tym, jeśli po zjedzeniu jajek czujesz lekkie mdłości, zgagę lub ciągły dyskomfort po prawej stronie brzucha, być może twoje ciało próbuje ci coś powiedzieć. To wątroba prosi o odpoczynek. Dla wielu osób wystarczyłoby ograniczyć spożycie jajek i sięgać po lżejsze posiłki, by trawienie się poprawiło. Jeśli zauważyłeś u siebie takie objawy, napisz w komentarzu słowo wątroba. Chcę wiedzieć, ile osób odczuwa ten sygnał ostrzegawczy od organizmu. Trzecie ostrzeżenie dotyczy reakcji mniej widocznej, ale równie niebezpiecznej – alergii na białko jaja, zwane albuminą. Substancja ta, obecna w białku, należy do najbardziej alergennych spośród wszystkich produktów pochodzenia zwierzęcego. U osób starszych układ odpornościowy staje się bardziej wrażliwy i może reagować nadmiernie na niektóre białka. Badanie Bernsteina i jego współpracowników, przeprowadzone w Stanach Zjednoczonych w roku dwa tysiące siedemnastym, wykazało, że od jednego do dwóch procent dorosłych wykazuje pewien stopień wrażliwości na albuminę, często nie zdając sobie z tego sprawy. Ta alergia może objawiać się na wiele sposobów: swędzeniem skóry, czerwonymi plamami, obrzękiem twarzy, dusznością, kaszlem lub problemami trawiennymi. Czasami człowiek odczuwa jedynie dziwne zmęczenie, bóle mięśni lub nawracające stany zapalne i nigdy nie podejrzewa, że winne mogą być jajka. Najbardziej zaskakujące jest to, że wielu spożywa produkty przetworzone zawierające jajka, nie zdając sobie z tego sprawy. Ciasta, makarony, majonezy i desery. Efektem jest ciche zapalenie, które stopniowo odbiera energię organizmowi. Jeśli masz niejasne objawy, których nikt nie potrafi wyjaśnić, warto wykonać test alergiczny i sprawdzić, czy jajka nie są tego przyczyną. Nasze ciało wysyła sygnały, a kiedy nauczymy się ich słuchać, możemy uniknąć chorób, którym łatwo zapobiec. Ale rozmowa staje się jeszcze bardziej delikatna, gdy wchodzimy na teren cukrzycy typu drugiego.
Jajko jest rzeczywiście bardzo bogate w białko, ale problem pojawia się, gdy dochodzi do przesady. Badanie przeprowadzone przez Giuseppe i Gaziano w Harvard Medical School w roku dwa tysiące ósmym, obejmujące ponad dwadzieścia tysięcy osób, wykazało, że diabetycy spożywający więcej niż siedem jaj tygodniowo mieli znacznie wyższe ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Wyjaśnienie jest proste. Samo jajko nie podnosi poziomu cukru, ale w nadmiarze zakłóca działanie insuliny, hormonu odpowiedzialnego za kontrolę glukozy we krwi. Poza tym sposób przygotowania ma ogromne znaczenie. Smażenie jajek z boczkiem, szynką lub wędlinami tworzy zapalną kombinację, która szkodzi naczyniom krwionośnym i utrudnia kontrolę poziomu cukru. Wielu ludzi wierzy, że jajko jest neutralne dla osób z cukrzycą, ale wszystko zależy od ilości i kontekstu diety. Gotowane w małych porcjach może nawet pomagać. Jednak gdy staje się codziennym gościem na patelni, efekt jest odwrotny. Jeśli masz cukrzycę lub znasz kogoś, kto z nią walczy, napisz w komentarzu słowo cukrzyca. To proste słowo może pomóc innym zrozumieć, jak ważne jest to ostrzeżenie. Przechodząc przez układ pokarmowy, docieramy do pęcherzyka żółciowego, małego organu, o którym zwykle zapominamy, aż zacznie boleć. Pęcherzyk magazynuje żółć produkowaną przez wątrobę i uwalnia ją, gdy jemy coś tłustego. Problem polega na tym, że jajko nawet w małych ilościach silnie pobudza to uwalnianie. Gdy w pęcherzyku znajdują się kamienie żółciowe, znane jako kamica, lub stany zapalne, takie jak zapalenie pęcherzyka żółciowego, to skurcze powodują silny ból, nudności i uczucie ciężkości. Badanie Chuang i współpracowników przeprowadzone na Tajwanie w roku dwa tysiące szesnastym, opublikowane w Hepatology Research, wykazało, że osoby spożywające jajka smażone lub przygotowywane na tłuszczach zwierzęcych częściej doświadczały ataków kolki żółciowej. Mówiąc prosto, jajko działa jak wyzwalacz. Zmusza pęcherzyk do pracy wtedy, gdy najbardziej potrzebuje odpoczynku. Dlatego tak wiele osób odczuwa dyskomfort zaraz po śniadaniu. Jeśli zdarza ci się to często, najlepiej unikać jajek smażonych i wybierać, tylko za zgodą lekarza, niewielkie porcje gotowane. Pamiętaj, ból to zawsze sygnał ciała, że potrzebuje równowagi. A jeśli ciało przemawia przez ból, to nerki krzyczą poprzez zmęczenie i obrzęki. Te małe filtry, które oczyszczają krew, pracują bez przerwy, a każdy nadmiar białka je przeciąża.
U osób z niewydolnością nerek jajko może stać się prawdziwym ciężarem. Badanie Park i jego zespołu, opublikowane w American Journal of Kidney Diseases w roku dwa tysiące dziewiętnastym w Korei Południowej, ujawniło, że wysokie spożycie białka zwierzęcego, w tym jajek, przyspiesza postęp choroby nerek u osób starszych. Dodatkowo żółtko zawiera fosfor, minerał, który gromadzi się we krwi, gdy nerki nie są w stanie go usunąć, co może prowadzić do osłabienia mięśni, zaburzeń świadomości, a nawet problemów z kośćmi. Organizm stara się ostrzec. Obrzęki nóg, pieniący się mocz lub skrajne zmęczenie to sygnały, że nerki są przeciążone. Jajko wydaje się nieszkodliwe, ale dla osób z tą chorobą to jak wewnętrzny maraton. Dlatego osoby z przewlekłą chorobą nerek powinny dostosować spożycie pod kontrolą lekarza i unikać nadmiaru. Ale istnieje wróg jeszcze bardziej niebezpieczny, właśnie dlatego, że jest niewidoczny – salmonella. Czy masz zwyczaj próbować surowego ciasta, jeść jajka z płynnym żółtkiem albo trzymać jajka poza lodówką? Te powszechne nawyki kryją realne zagrożenie. Bakteria Salmonella enteritidis jest odpowiedzialna za tysiące przypadków zatruć pokarmowych każdego roku. Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, E E S A, opublikował w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym raport, który wykazał, że ponad czterdzieści procent przypadków salmonellozy u osób starszych było bezpośrednio związanych ze spożyciem niedogotowanych jaj. Objawy obejmują gorączkę, biegunkę i poważne odwodnienie, często prowadzące do hospitalizacji. U starszych osób z osłabionym układem odpornościowym zakażenie może być wyniszczające. Dlatego nigdy nie spożywaj surowych jaj. Gotuj je, aż żółtko będzie twarde, unikaj domowych majonezów i zawsze przechowuj jajka w lodówce. Małe środki ostrożności mogą uratować zdrowie. Ostatecznie problemem nie jest samo jajko, ale sposób i stan zdrowia osoby, która je spożywa. I właśnie ta świadomość chroni i przedłuża życie. A jeśli dotrwałeś aż tutaj, to znaczy, że naprawdę troszczysz się o swoje zdrowie. A to pierwszy krok do lepszego życia. Teraz już wiesz, że jajko może być przyjacielem lub wrogiem, w zależności od twojego organizmu i kondycji zdrowotnej. Sekret tkwi w wiedzy i umiarze. Ale uwaga! Istnieje coś jeszcze bardziej niebezpiecznego, co wiele osób spożywa codziennie, nie mając o tym pojęcia – kurkuma. W kolejnym filmie, który właśnie pojawia się na twoim ekranie, odkryjesz, dlaczego nigdy nie powinieneś używać kurkumy.
jeśli masz te siedem problemów zdrowotnych. Może to brzmieć jak przesada, ale najnowsze badania pokazują, że może ona stać się prawdziwą trucizną dla zdrowia, zwłaszcza dla osób starszych. Dlatego zasubskrybuj kanał, zostaw polubienie, by wesprzeć naszą pracę i jeśli oglądałeś do końca, napisz w komentarzu „Kocham jajka”. Chcę zobaczyć, ile osób zostało ze mną do ostatniej sekundy. Do zobaczenia w następnym filmie i przygotuj się, bo to, co odkryjesz o cynamonie, naprawdę cię zaskoczy.